Nie nasyłali do nas migrantów, uchodźców, nachodźców, po to, żebyśmy nie wydawali pięć procent P K B na Ukraińców, po to, żeby nas nie posłali na cudzą wojnę. Trzeba po prostu odzyskać niepodległość. Jestem jedynym kandydatem stającym do tych wyborów, który ten program głosi. Nie da się uzgodnić naszej wolności, bezpieczeństwa, zdrowia, życia, jeśli będziemy pozwalać obcym rządzić naszym życiem. Trzeba odzyskać niepodległość, bo inaczej ani podatki nigdy nie będą niskie, ani proste, ani też nasze dzieci nie będą się rodzić bezpiecznie i nie będą narażone na eksperymenty medyczne.
No tak.
Odzyskajmy niepodległość.
Czas na odpowiedź Sławomira Mentzena.
Odpowiedź jest prosta. Nie zamierzam godzić interesów narodowych z dążeniem do dalszej integracji Unii Europejskiej, ponieważ nie zgodzę się na dalszą integrację Unii Europejskiej. Polskie interesy narodowe są znacznie ważniejsze niż dobro Unii Europejskiej. Wydaje mi się, że każda przytomna osoba powinna rozumieć, że dalsza integracja Unii Europejskiej jest przede wszystkim w interesie Francji i Niemiec, a nie państw takich jak Polska. Dlatego będę stał na straży polskiej suwerenności. Ja wiem, że praktyka poprzednich rządów, rządów PiSu, jak i Platformy była zupełnie inna, ale uwierzcie mi Państwo, naprawdę można inaczej, można dbać przede wszystkim o polskie interesy, a nie zagraniczne. Dlatego nie zgodzę się na żadną zmianę traktatów unijnych, nie zgodzę się na żadne kolejne przeniesienie kompetencji polskiego rządu do Brukseli, nie zgodzę się na wdrożenie paktu migracyjnego, na przyjmowanie tutaj do Polski nielegalnych migrantów, na wypłacanie im zasiłków. Nie zgodzę się też i doprowadzę do odrzucenia Zielonego Ładu, który zwiększa nasze koszty życia. Więc podsumowując, przede wszystkim polskie interesy i koniec z dalszą integracją Unii Europejskiej.